Dzień dobry, szanowni państwo. Jako że jest to ostatni poważny film na tym kanale w tym roku i prawdopodobnie przedostatni ogółem, ponieważ planuję na dniach nagrać jeszcze takie małe podsumowanie moje tego roku jako gracza i jako ogólnie osoby, która prowadziła ten kanał, chciałbym dzisiaj z wami usiąść bez skryptu, po prostu porozmawiać sobie o pewnej grze. Pewnej grze, która uderzyła dla mnie przynajmniej znikąd i okazała się fenomenem. Okazała się grą, która dla mnie zredefiniowała w ogóle to, jak postrzegam roguelike'i. I wiele z was może pomyśleć, że jeżeli chodzi o tegoroczne roguelike'i, to prawdopodobnie myślę o Megabonk, ale nie. Mówię tu o grze, która troszeczkę, mam wrażenie, przemknęła pod radarem mainstreamowego odbiorcy, mianowicie mówię tu o grze Monster Train dwa. Jeżeli chodzi o historię tego, jak ta gra w ogóle powstała, to w ogóle się na niej nie znam, ale mogę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o roguelike deck buildery, czyli gry karciane, roguelike'i, w których budujemy naszą talię i walczymy z coraz to potężniejszymi przeciwnikami, prekursorem, a także pierwszą iteracją tego gatunku było Slay the Spire. I właśnie Monster Train jeden był naśladowcą sukcesu Slay the Spire. No bo tak jak zawsze bywa, Slay the Spire dwa było, zrobiło furorę, zrobiło ogromne liczby, stało się jednym z czołowych przedstawicieli w tamtych czasach gatunku roguelike, a więc powstało bardzo dużo naśladowców, ale to tak bardzo, bardzo dużo. Były, były takie gry, bardziej kreatywne, mniej kreatywne, ale jeżeli chodzi o główną konkurencję, zawsze generalnie rozmowa toczyła się pomiędzy Slay the Spire a Monster Trainem jeden. Dlaczego? W Slay the Spire zawsze toczyliśmy walki jako ten nasz awatar, który sobie wybraliśmy. Ich było czterech. W Monster Trainie mamy do wyboru pięć klanów. Każdy z nich ma dwa różne takie awatary, to się champion nazywa w tej grze, ale nie przywiązujemy się do ich życia jakoś tak bardzo. Już tłumaczę dlaczego. W Monster Trainie chronimy pociąg i to jest to, co musimy uchronić i przed czym musimy trzymać przeciwników. Pociąg. Mamy cztery piętra. Na pierwszych trzech możemy do woli stawiać jednostki, rzucać zaklęcia i tak dalej, gdzie na czwartym mamy pyre, takie serce tego naszego pociągu. I jak nie trudno się domyślić, jeżeli rozwali, rozwalą nam serce, no to całe podejście diabli wezmą. A więc jak to właściwie wygląda z perspektywy rozgrywki? Wchodzimy do walki, w ciągu całego podejścia mamy osiem albo dziewięć takich walk, zależy od tego, jakie decyzje podejmiemy.
I mamy jedną turę na rozstawienie naszych jednostek. Rozstawienie jednostek, takie bardzo krótkie przygotowanie się na to, co nas czeka. Potem nasz pociąg zaczynają szturmować przeciwnicy, którzy będą przychodzić falami. I teraz tak, bardzo często w końcowych fazach gry jest taka opcja, że będziemy grać tylko top floor, czyli piętro trzy. I wtedy pierwsze dwa pozostają puste. Przeciwnicy, jeżeli nie zginą, generalnie tak, jeżeli są przeciwnicy na pierwszym piętrze, są nasze jednostki, to każda jednostka wykonuje akcję i jeżeli jednostki przeciwnika przeżyły, to idą do góry. E, oczywiście można to też w jakiś sposób kontrować. Jest efekt statusowy, który sprawia, że jednostka pozostaje na piętrze, ale tu mówimy o sytuacjach bardzo specyficznych. I teraz tak, przechodzi z pierwszego na drugie, z drugiego na trzecie i z trzeciego na czwarte. Jeżeli chodzi o czwarte, tutaj jednostki wykonują akcję do oporu. Czyli jeżeli jednostka przeciwnika jest na czwartym piętrze, bije się bezpośrednio z Pyre, przy którym nie możemy stawiać jednostek, a także nie możemy rzucać zaklęć z oczywistych powodów, to wtedy będzie po prostu wykonywana akcja. Przeciwnik uderza, Pyre uderza. I tak w kółko, i tak w kółko, dopóki albo przeciwnik umrze, albo rozpadnie się Pyre, no i zakończy się nasze podejście. Teraz tak, jeżeli chodzi o Monster Traina jeden, trudno mi się wypowiedzieć dokładnie, ponieważ mam w tę grę przegrane raptem parę godzin i chciałem wrócić, żeby klan z dodatku ograć, ponieważ prawdopodobnie on wróci do Monster Traina dwa w niedalekiej przyszłości, ale nie dało się. Dla mnie po prostu sam interfejs tej gry był zbyt niewygodny, więc skupmy się na tym, jak wygląda dwójka. I powiem wam, że dwójka jest o tyle dobrą, złożoną grą, że nie ma jej co porównywać do Slay the Spire jeden. Uważam, że żeby faktycznie mieć jakieś porównanie, musimy poczekać, co przyniesie nam Slay the Spire dwa. I wtedy może faktycznie nawet nagram film taki, porównanie takich dwóch gigantów karcianych roguelike'ów. W Monster Trainie dwa opowiem wam, jak zaczyna się typowe podejście. Wy w tle widzicie gameplay zmodowanej gry fakt faktem, ponieważ gram jednym klanem, tylko jednym, ale zazwyczaj wybieramy dwa. Klanów jest dziesięć. Każdy klan ma dwóch czempionów i jeżeli wybierzemy klan, każdy klan ma pulę kart, którą możemy na nim dostać. Czyli jeżeli mamy klan, załóżmy Umbra i Pyreborn, te dwa klany, jeden jest Primary, drugi jest Allied. Zaraz wytłumaczę, co to znaczy. Jeżeli mamy Umbrę i Pyreborn, to karty, jakie możemy trafić w naszym podejściu, to są tylko i wyłącznie karty z tych klanów, a także karty, które nie mają żadnego klanu i są uniwersalne. Tylko takie. Nie możemy wylosować karty z Lazarus League chociażby. Znaczy są, ta, są metody, są eventy, żeby wylosować, ale dostępność tego praktycznie nie istnieje, więc na potrzeby nowicjusza generalnie bezpiecznie założyć, że nie da się żadnych kart innego klanu dostać. Klan pierwszorzędny jest to klan, z którego będzie nasz czempion. Każdy klan ma do dyspozycji dwóch czempionów, każdy czempion ma trzy ścieżki rozwoju. Na pierwszym ringu ich przejedziemy osiem. Możemy sobie od razu ulepszyć. Przed pierwszą walką dostaniemy artefakt i ulepszenie naszego czempiona. Musimy wybrać jedno z dwóch. Powiedziałem, że każdy czempion ma trzy ścieżki, każda trzy poziomy, a więc musimy zawsze, nie mamy wyboru jednej. W sensie mamy trzy, trzy są ogólnie, ale zawsze pierwszy wybór to będą dwa. I można oczywiście wbić dwa ulepszenia w jedną ścieżkę i jedno ulepszenie w inną ścieżkę i wtedy tak pół na pół grać, aczkolwiek zazwyczaj w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków jest to nieoptymalne. Każdy klan ma dwóch czempionów i z każdym czempionem idzie też, jeżeli mnie pamięć nie myli, pięć takich samych kart, które będą takim mięsem armatnim. To są zazwyczaj karty, które mają bardzo mały koszt, zero albo jeden. Na turę dostajemy bazowo trzy energii. No i te karty generalnie bardzo często w późnym etapie gry będziemy się ich chcieli pozbywać, bo będą służyły jako zapychacz. Szczególnie Umbra, klan, teraz tak z głowy mi się kojarzy. Nie ten pierwszy czempion, tylko ten drugi, ten duch taki, już nie pamiętam jak on się nazywa. Z nim idą w pakiecie tak okropne karty, że tym się grać nie da. I w pierwszej kolejności trzeba to po prostu wyrzucić z talii. Mamy pięć kart z naszego primary klanu, mamy pięć kart z sojuszniczego klanu. Do tego mamy dwóch Spear Stewardów, czyli takie jednostki podstawowe, <clears throat> które mają koszt jeden. I do tego mamy dwóch Shield Stewardów, czyli takie tanki, z, które idą w pakiecie z pociągiem. Do tego mamy jeszcze różne rodzaje pyre, które też znacząco wpływają na to, jak gramy. Tych jest dwanaście albo trzynaście, jeżeli mnie pamięć nie myli. Każdy z nich oferuje swój unikalny efekt i ma unikalne statystyki, które też mają znaczenie, szczególnie w ostatniej sekretnej walce z tytanami, o której też zaraz powiem. Jak nie trudno policzyć, kombinacji Primary i Allied Clan mamy w Monster Trainie dwa dziewięćdziesiąt. Do tego, jeżeli dodamy sobie granie różnymi czempionami, każdy klan ma dwóch czempionów, wychodzi nam sto osiemdziesiąt możliwych kombinacji.
I teraz bardzo ważny szczegół. To, jaką kombinacją gramy, bardzo dużo zmienia. Jeżeli gramy, będę się już tego trzymać, jeżeli gramy klanem Umbra i gramy jako pierwszorzędnym klanem Umbra i mamy Pyreborn jako drugorzędny, to rozgrywka wygląda dużo inaczej niż jeżeli mielibyśmy kombinację na odwrót, czyli Pyreborn jako pierwszorzędny, Umbra jako drugorzędny. Kombinacji właśnie tego wszystkiego jest multum i każdy klan inaczej będzie działał z innym. Bardzo często trafią nam się podejścia, w których klany nie będą się dobrze synergiować, albo po prostu nie dostaniemy kart, które się dobrze synergiują z tego klanu, więc de facto będziemy musieli odrzucić granie jednym klanem i skupić się tylko na klanie pierwszorzędnym albo drugorzędnym, na upartego też się da i kompletnie nie grać czempionem, bo tak w tej grze można stracić kartę czempiona. Jest na przykład przedmiot, który możemy wyekwipować na jednostkę, który sprawia, że jeżeli ta jednostka umrze, permanentnie znika z talii. I to się też tyczy czempiona. I nie da się go odratować w ten sposób. Do tego wszystkiego każdy klan ma też swoje unikalne artefakty. Artefakty również są uniwersalne dla wszystkich klanów. I właśnie w tym wszystkim Monster Train dwa świeci najbardziej. Mnogość mechanik rozgrywki. W tym roku była to najbardziej ogrywana przeze mnie gra. Przegrałem w nią ponad osiemdziesiąt godzin i powiem wam, ja nadal nic nie wiem o tej grze. Każdy klan ma tyle mechanik, które, z którymi możemy wchodzić w interakcję. Cały czas się czepiam tego klanu Umbra ze względu na to, że jest to mój ulubiony klan i nim po prostu gra mi się najfajniej, a także mam po prostu największą wiedzę na temat grania tym klanem, tak mi się wydaje, chociaż ja w grze jestem raczej słaby. Wymienię wam mechaniki tylko jednego klanu. To teraz pomyślcie sobie, że jest ich dziesięć i będzie więcej w dodatku. Jeżeli chodzi o Umbrę, jest to klan skupiający się na zjadaniu własnych jednostek. Czyli mamy możliwość przywoływania takich morseli specjalnych, które na końcu swojej tury zostaną zjedzone przez jednostkę, która jest w pierwszym, najdalej wysunięta na danym piętrze. Każdy morsel ma inne efekty i wokół tego wszystkiego oraz bardzo pogłębionego zarządzania energią kręci się cała gra tym klanem. Możemy ulepszać jednostki i to jest podstawowa taka siła tego klanu. Możemy bardzo, bardzo dużo narzędzi daje nam ten klan do zarządzania energią. Jest na przykład taka jednostka, która nie pamiętam jak się nazywa, ja na nią mówię piecyk, bo to jest po prostu piecyk, która sprawia, że nic nie robi sama w sobie Ale tak długo jak jest ona na polu bitwy, to daje nam plus dwa energii na turę. To jest bardzo ciekawy pomysł, ponieważ właśnie na każdym piętrze mamy ograniczone miejsce. Naszych jednostek może być maksymalnie siedem i wierzcie mi, jeżeli gra się pod te morsele w klanie Umbra, to ten limit bardzo szybko będzie uderzany. A także mamy sloty. Slotów mamy podstawowo pięć. Każda jednostka ma swój przypisaną wagę, może o, waga to jest lepsze określenie. Czempioni zazwyczaj mają między dwa a trzy. Generalnie jednostki w większości mają od jednego do trzech, są jednostki, które mają cztery, to też się często zdarza, a są jednostki, które mają nawet sześć. Jeżeli chodzi o zarządzanie tą wagą, są sposoby, żeby rozszerzyć limit wagowy na piętrach. Po pierwszym i drugim bossie dostaniemy możliwość ulepszenia naszego pociągu. I właśnie jedną z tych możliwości jest dodanie dwóch miejsc w każdym piętrze, żeby były. Drugą możliwością jest plus jeden energii na turę, trzecią możliwością jest dobieranie plus jednej karty w turze. Każdy klan, powiedziałbym, zasadniczo ma dwie mechaniki, na których się opiera tak kluczowo, takie najbardziej wyeksponowane, co nie zmienia faktu, że są klany, które oferują dużo więcej. Na przykład mechanicznie najciekawszym klanem dodanym w Monster Trainie dwa, ponieważ pięć klanów pochodzi z jedynki, jest Lazarus League, w którym dosłownie możemy tworzyć własne karty, które nakładają takie efekty, jakie sobie wybierzemy. I jest cała ścieżka rozwoju związana właśnie z tym tworzeniem kart. Można również, jak gramy Lazarus League'iem, po prostu nakładać naszym jednostkom reanimację. Będzie to polegać na tym, że będą się one wskrzeszać i będą, jeżeli ma jeden H P, oberwie za sześćdziesiąt damage'a, no to i tak tylko jeden status efekt reanimacji mu zejdzie, więc wtedy można jechać szklanymi działami po bandzie. Również można nałożyć na jednostkę, jak gramy Lazarus League'iem, cały czas, to się tyczy tylko jednego klanu. Mamy efekt Unstable, czyli je-, jeżeli jednostka ma mniej niż, mniej życia niż ta liczba nałożonego Unstable, wybucha, raniąc wszystkie wrogie jednostki za właśnie mm, za tyle obrażeń, ile wynosi efekt Unstable'a. I nikomu nic nie szkodzi, żeby nakładać Unstable'a na własne jednostki i po prostu wybuchnąć wszystko, co istnieje. To jest jedna z najbardziej przepotężnych kombinacji, jaką można odstawić. Jeżeli wchodzimy do walki, możemy sobie też wybrać trial, czyli dostaniemy odrobinę więcej pieniędzy, które w tej grze są bardzo ważne.
Ale na przykład na starcie przeciwników pojawi się dużo więcej i pojawią się na wszystkich piętrach. To jest jedna z możliwości. Trial również można odpalić na bossach, jest ich trzech w ciągu podejścia. Trial na bossach powoduje, że dostaniemy fragment esencji tytanów, jakoś tak to się nazywało. Jeżeli zbierzemy wszystkie trzy, będziemy mogli na końcu gry zawalczyć z tytanami. I tak naprawdę od Monster Traina odrzuciło, odrzuciłoby mnie to, mogłoby mnie odrzucić, gdyby nie jakiś tam zapał i determinacja, to jak trudno jest się tej gry nauczyć. To znaczy, ja rzuciłem się od razu na głęboką wodę i stwierdziłem, hej, nauczę się najpierw grać wszystkimi klanami za pomocą wgrywania zewnętrznych save'ów, bawienia się w modyfikowanie save'ów, a potem dopiero będę sobie grać już tam normalnie, uczciwie na save'ie od początku i sobie to odblokuję od zera. I powiem wam, że to nie była najmądrzejsza decyzja, ponieważ musiałem się uczyć wszystkich dziesięciu klanów po kolei, wszystkich tych mechanik, różnych czempionów, tak dalej. Są czempioni, których może nie to, że się boję, ale nadal nie do końca czuję się pewnie grając nimi. A są klany, które po prostu uwielbiam nimi grać i jestem w stanie wygrać prawie każde podejście. Jeżeli nie każde, bo tak na moje oko, jeżeli nie korzystamy z wyższych poziomów trudności, w praktyce przy moich niskich umiejętnościach udawało mi się wygrywać osiemdziesiąt, może nawet osiemdziesiąt pięć procent podejść. To jest naprawdę dobry wynik, mi się wydaje. Więc jeżeli macie, jeżeli czekacie na jakiś dobry roguelike deck builder, jeżeli czekacie na Slay the Spire, chcecie sobie porzucać karty, naprawdę polecam wam Monster Train na dwójkę. Ta gra jest, jeżeli chodzi o mechaniki, złożoność mechanik, fenomenalna, złożona, trudna przy okazji w nauce. I mam nadzieję też, że taki trochę luźniejszy materiał pod tytułem siadam po prostu bez większego przygotowania, gadam do mikrofonu, jakkolwiek przypadł wam do gustu. Za parę dni prawdopodobnie widzimy się w podsumowaniu tego roku na tym kanale. Ode mnie to by było tyle. Ograjcie Monster Traina, naprawdę warto, ponieważ o wielu rzeczach nie powiedziałem wam nawet, tak jak o różnych wyzwaniach, różnych możliwościach kustomizacji kosmetycznej, naszego pociągu, naszych kart. Jest co robić w tej grze, wierzcie mi.
Mam nadzieję, że jakkolwiek przypadł wam do gustu ten materiał. Ja nieironicznie idę grać w Monster Traina, bo od samego opowiadania o tej grze mi się zachciało w nią grać. To była Sztuka Grania. Wesołych świąt. Do usłyszenia. Cześć.